Punktu przed Davide Bresadolą. No i Stefan Hula. Stefan Hula, który bardzo szczęśliwie zakwalifikował się do dzisiejszego konkursu, bowiem w kwalifikacjach zajął 41. miejsce. No ale z powodu dyskwalifikacji Andrea Morassiego oglądamy Polaka w konkursie. Oto Stefan Hula i to jest dobry skok naszego reprezentanta. Brakuje może troszeczkę tego błysku, brakuje może tych metrów. Wszystko jest poprawnie wykonywane. Trener Łukasz Kruczek wspomina, że na treningach wygląda to naprawdę dobrze. Później podczas zawodów, podczas konkursów zawodnicy nie mogą się przełamać, nie mogą przekroczyć pewnej bariery, która pozwoli im skakać tak jak na treningu. No, konkurs rządzi się swoimi prawami. Tutaj bardzo ważną rolę odgrywa bardzo ważne Stefan Hocke, parę de Comsavoie i Stefan Hula, która jest na drugim miejscu aktualnie. No i Maciej Kot. Popatrzmy na skok reprezentanta Polski. Tłumaczył Łukasz Kruczek o tym, że troszeczkę pogubił się przy swoim odbiciu Maciej Kot. Dzisiaj 122,5 metra w kwalifikacjach, to było 20. miejsce. Zaczął Maciek od 19. miejsca w tym sezonie w Pucharze Świata w Lillehammer. No i to jak na razie były jego jedyne punkty, jakie złapał. 45, 46 w Engelbergu. Jak sam wspominał Maciek, potrzebuje chwili spokoju. Jak wspominał wczoraj po tym konkursie, w którym zajął 16. miejsce Piotr Żyła, połowicznie był zadowolony, nie do końca mu wszystko wyszło to, co sobie zaplanował. Musiałby skoczyć około 130 metrów Piotrek, by ewentualnie objąć prowadzenie, no ale to nie jest dobry skok. Tutaj warunki zaledwie 118 metrów. Popatrzmy na prędkość na progu. 90,8 kilometra na godzinę metrów. To były naprawdę dobre skoki. Jak sam mówi, już go trochę frustruje to, że jego skoki są poprawne, bo są tylko poprawne. Chciałby, żeby te skoki były naprawdę wyśmienite. No i zobaczmy. Kamil Stoch, dobrze! Dobry skok, no w końcu odpalił Kamil Stoch tak jak trzeba. Może to zachwianie przy lądowaniu wpłynie oczywiście na oceny, ale teraz 129 metrów i to jest jeden z absolutnie najlepszych skoków, jaki w ostatnim czasie oglądaliśmy, biorąc pod uwagę warunki, w jakich startują zawodnicy. O wysoko ocenili sędziowie Kamila, czterech sędziów po 18,5 punktu. Powinien być wysoko Kamil. Richard Freitag, pół punktu za Richardem Freitagiem Thomas Morgenstern. Proszę zobaczyć, jak ciasno jest między poszczególnymi zawodnikami. Kamil Stoch kończy rywalizację w tej pierwszej serii na 9. miejscu, no ale do trzeciego miejsca, czyli do Thomasa Morgensterna, brakuje mu raptem 6 punktów, co na tej skoczni jest absolutnie do odrobienia. Miejsca kolejnych zawodników. No i niestety tylko Kamil Stoch będzie naszym jedynym reprezentantem w serii finałowej. Nie udała się sztuka awansu Piotrkowi Żyle, Stefanowi Huli i Maćkowi Kotowi. Widzą Państwo Maciej Kot na 39. miejscu, Stefan Hula na 33.
Miejsca kolejnych zawodników. Piotr Żyła dopiero na miejscu 40. Kamil Stoch. Na ósmym miejscu w tej chwili Juri Tepeš. Zobaczmy teraz, jak układa się wiatr. No tak prosto pod narty to nie powiem, żeby to było. Delikatnie z lewej strony zawiewa z boku pod narty. No i Kamil. 129 metrów w pierwszej serii, 7,1 punktu tylko za Andreasem Koflerem. Jeszcze, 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 pięknie! W końcu, w końcu Kamil oddaje dwa takie skoki, jakie powinien oddawać podczas każdych zawodów. Znakomicie, 137 metrów. Tak daleko nikt nie skoczył, a również podczas pierwszej serii to jest na razie najdłuższy skok całego konkursu. 137 metrów. Pięknie, spokojnie, dostojnie rzekłbym, w powietrzu poszybował Kamil Stoch. Ależ zawiesił wysoko teraz poprzeczkę swoim rywalom reprezentant Polski. Wspominał, że te skoki jego są poprawne, tylko poprawne, że zaczyna go to powoli już denerwować, frustrować, że co z tego, że skoki są poprawne, skoro on nie potrafi wejść do pierwszej dziesiątki. Na początku czwarte, trzecie miejsce, teraz uśmiechnięty. Brawo, brawo Kamil, takiego chcielibyśmy cię oglądać jak najczęściej. Jest na drugim miejscu, piękny awans z dziewiątego na drugie miejsce po tym znakomitym skoku na 137 metr. Pięknie to wygląda. Kofler, Stoch, Bardal i Schlierenzauer, Morgenstern, Freitag, Sklet, Koch, Aman i Roman Koudelka na 10. miejscu. Andreas Kofler odniósł swoje dziewiąte w karierze zwycięstwo. Kamil Stoch dorzuca do swoich zdobyczy kolejne miejsce na podium w zawodach Pucharu Świata. Miejsca kolejnych zawodników. Ostatni 30. Matti Hautamäki. A więc, drodzy Państwo, piękne zawody. Ostatni konkurs przed świętami, ostatni konkurs przed turniejem czterech skoczni, który zapowiada się niezwykle emocjonująco. Brawo!